Kraków w całej Polsce miasto najsławniejsze, ozdobione wspaniałym Zamkiem Królewskim i słynną Akademią. To także miasto, w którym dobrze się żyje. Pokażę Państwu mój Kraków. Kraków to miasto dziedzictwa historycznego i kultury. W dwutysięcznym roku byliśmy Europejską Stolicą Kultury. Ale to także miasto, które się zmienia, unowocześnia i modernizuje, czego przykłady możemy widzieć chociażby w instytucjach kultury, muzeach. Pokażę Państwu intrygujące muzea Krakowa. Cricoteka powstała jako żywe archiwum Teatru Cricot dwa. Została założona z inicjatywy Tadeusza Kantora w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. W założeniach miała pełnić funkcję i pełni funkcję muzeum, archiwum, ośrodka badań i też galerii. Ma też drugą siedzibę w galerii pracowni Tadeusza Kantora przy ulicy Siennej w Krakowie. Nowa siedziba Cricoteki powstała w dwa tysiące czternastym roku i stanowi nawiązanie do twórczości Tadeusza Kantora, jak chociażby do ambalażu czy do rysunku Człowiek niosący stół. Tadeusz Kantor Widma to tytuł obecnej stałej wystawy, która została otwarta w dwa tysiące dwudziestym roku, trudnym roku pandemicznym. Ona stanowi pewnego rodzaju rozmowę między sztuką a widzem. Otaczają nas eksponaty, które są przeniesione ze spektakli Tadeusza Kantora. One przedstawiają trudności historyczne, trudne doświadczenie zarówno w wymiarze indywidualnym, jak i powszechnym. Budynek przy Nadwiślańskiej to nie tylko miejsce, gdzie możemy zwiedzać wystawy, ale znajduje się także archiwum Cricoteki wraz z czytelnią. Mamy także salę teatralną, sale edukacyjne, księgarnię i kawiarnię z pięknym widokiem na Wisłę. Ponad dwieście tysięcy obiektów, ponad dwa tysiące dwieście metrów kwadratowych. To Thesaurus Cracoviensis, oddział Muzeum Krakowa, Skarbiec Krakowski, inaczej Centrum Interpretacji Artefaktów. Robi wielkie wrażenie, można wędrować tu godzinami i poznawać historię i właściwie to jest oddział, który wymaga od nas pewnej wiedzy. Generalnie to jest magazyn, więc tutaj nie jest wystawa, gdzie te obiekty są opisane. Musimy sami mieć świadomość historii. To jest dodatkowa taka przygoda,
która pozwala nam odkrywać zasoby nasze i konfrontować z tym, co widzimy w muzeum.
Niedawno poznawaliśmy Nową Hutę, a tutaj Jest mnóstwo wizerunków Włodzimierza Ilicza Lenina, które są przeniesione z zamkniętego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Krakowskiego Muzeum Lenina. Jesteśmy w pracowni konserwacji malarstwa. Możemy też podpatrzeć pracę, gdzie konserwuje się między innymi papier, metal, tkaniny, drewno i szopki krakowskie. To jest niesamowite patrzeć, jak muzeum pracuje i żyje od środka. I zatracając się w Krakowie, dzisiaj w muzeach krakowskich trafiamy także w Tatry. A gdy nie masz już wolnych ścian w domu, koniecznie trzeba sobie takie szafy zorganizować. Tu jest obrazów co niemiara. Te bardzo liczne zbiory składowane są, a właściwie pokazywane w salach, którym nadano nazwy Skarbiec, w którym zgromadzone są numizmaty, arsenał, w którym możemy podziwiać różną broń białą i palną, stara biblioteka z grafiką i zbiorami bibliofilskimi, skład bławatny z tkaninami, garderoba babci z ubiorami i bibelotami. Jesteśmy na rynku głównym w Krakowie, ale pod spodem, proszę Państwa, znajduje się średniowieczny Kraków. Zapraszamy do średniowiecznego Krakowa. Zanim w tysiąc dwieście pięćdziesiątym siódmym roku został wytyczony rynek, obecnie rynek główny krakowski, znajdowała się tutaj osada zbudowana przez rzemieślników, a wcześniej cmentarz. W oddziale Muzeum Krakowa
Rynek Podziemny przenosimy się w czasie i poznajemy dzięki atrakcyjnej wystawie pełnej multimediów, interakcji, ale też fenomenalnej inscenizacji
średniowieczny Kraków. Poznajemy Kraków sprzed tysiąca lat. Jest to muzeum bardzo popularne, ale warto tutaj przyjść. Co robi zdjęcie? Na to intrygujące pytanie znajdziemy odpowiedź w Muzeum Historii Fotografii imienia Walerego Rzewuskiego w Krakowie. Zapraszam Państwa. Wystawa w MuFo wprowadza nas w świat fotografii. Pozwala nam zrozumieć i tłumaczy nam historię fotografii, jak powstawały pierwsze odbitki. Prowadzi nas przez historię tej dziedziny sztuki i finalnie trafiamy do miejsca, które zastanawia się nad przyszłością fotografii. Mamy w jednym pomieszczeniu tyle aparatów fotograficznych, ile Państwo widzicie.
Od aparatów robiących dagerotypy po najnowsze robiące zdjęcia cyfrowe.
Skłania to do refleksji. Jest to piękne, kolejne piękne Muzeum Krakowa.
Fort artyleryjski numer pięćdziesiąt dwa Borek został wybudowany w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery do tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Stanowił główny punkt obrony miasta na południu. Stanowił obronę dla traktu wiedeńskiego. Współpracował z mniejszymi fortami pancernymi Łapianka, Skotniki. Do lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku wykorzystywany był do celów wojskowych, później przeznaczony na cele przemysłowe, następnie przez długie lata niszczał. Przez to prace restauratorskie i konserwatorskie wymagały tak długiego nakładu czasu. Trwało to ponad dziesięć lat.
Obecnie znajduje się tutaj filia Centrum Kultury Podgórza.
Fabryka Emalia Oskara Schindlera to oddział Muzeum Krakowa. W tym muzeum przemieszczamy się w czasie. Podróżujemy i poznajemy Kraków za czasów okupacji hitlerowskiej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Poznajemy klimat miasta żyjącego przed wojną, po to, by przenieść się i poznawać napięcie zbliżającej się kampanii wrześniowej, ataku hitlerowskich Niemiec. Podróżujemy po Krakowie, stolicy generalnego gubernatorstwa. Poznajemy miasto opanowane przez okupantów hitlerowskich Niemców. Miasto przez nich zdominowane, zmieniane. Poznajemy cierpienia Polaków i hekatombę Żydów. Twórcy ekspozycji zwracają nam uwagę praktycznie na każdy aspekt miasta okupowanego. Także pokazują nam straty wojenne i dzieła sztuki, zabytki, które były zagrabione przez hitlerowców. Zagłada krakowskich Żydów pokazana jest między innymi w tej sali, w której się znajdujemy.
Widzimy mury getta, które zostało zlikwidowane później przez okupanta.
Wręcz kronikarską dokładność możemy podziwiać w każdej sali tego muzeum. Tutaj widzimy mieszkania wysiedlonych do getta Żydów.
Autentyczności temu muzeum dodaje fakt, że znajdujemy się w budynku administracyjnym fabryki Emalia Oskara Schindlera.
Sam Oskar Schindler uratował ponad tysiąc istnień ludzkich. Ta sala przedstawia życie w okupowanym Krakowie, mieszkanie, jak wyglądało, jak ludzie żyli, ale też zwraca uwagę na walkę Polaków z okupantem. Tutaj w szafie oprócz konfitur i przetworów możemy zobaczyć broń i granaty. Życie w Krakowie zaczęło powoli wracać do normalności, choć okupant niemiecki zamienił się w oprawcę radzieckiego. Okrucieństwo drugiej wojny światowej zmieniło świat i Kraków nie do poznania.
Ale dzięki takim osobom jak Oskar Schindler pozostała wiara w człowieczeństwo. Poczujmy się jak turyści w swoim mieście i odwiedzajmy te ciekawe i nowoczesne muzea. Do zobaczenia w kolejnym Zatrać się w Krakowie.